Cześć Łukasz.
Cześć Jacek.
To my się znamy kilka chwil, a dopiero teraz mnie poznałeś?
Poznałem Cię dopiero teraz, ponieważ
No, to przecież...
nie wiem, no powiem Ci prawdę, no jakoś się postarzałeś, no.
O! A ty młodniejesz?
No być może, nie? <laughs> No i teraz dopiero zobaczyłem, mówię, przecież to jest ten pan, mówię, co nagrywał, mówię.
Może czapkę ma... Ty nie bądź taki nieprzyjemny na sam początek rozmowy. No, powiedz, że czapkę mam na uszy, czy tam na oczy.
Nie, nieogolony jesteś, Jacek, wiesz co chodzi.
O!
O, może tak, nie?
No właśnie.
O.
<laughs> Posłuchaj, jak mnie poznałeś, to powiem ci szczerze, że na początku nie wiedziałem, czy w te krzaki uciekać, czy co, bo tak wiesz, nie wiem, mówię, kurde, może dostanę po nosie.
Nie, nie, ja tam różne i ten, i czytałem, i oglądałem filmiki, i tam gorzkie żale jakieś były do ciebie też tam.
No. Ale ja widzę, że ty też konkretny ziomek jesteś.
No konkretny, no a co ma być niekonkretny, panie, no. Życie mnie nauczyło tego.
I też byłeś w Niemczech.
Ulica. Byłem.
Opowiadaj, no.
No byłem w Niemczech, no pojechałem do tego Berlina.
No.
To było w 2020 roku.
Którymś tam, 20.
20 albo w 19, albo w 20, już nie pamiętam.
O, to ciężkie czasy były. W maseczce chodziłeś w Berlinie?
I to były właśnie czasy tego koronawirusa, nie?
No, właśnie. No.
Ja między innymi tego Patryka tam widziałem.
Aha.
Miałem z nim kontakt, z tym Patrykiem i tego Irokeza też widziałem.
Rozumiem. Aha. Jak sobie dawałeś radę w Berlinie?
Kradłem.
Kradłeś.
Ja to nie chodziłem tam na żadne te butelki, nie butelki. Ja pojechałem w jednym celu, mówię, albo będę kradł i przeżyję, albo będzie koniec, mówię.
I ile tam byłeś czasu?
4 miesiące wytrzymałem.
Aha. Ale wróciłeś do kraju.
Wróciłem do kraju.
Nie w tych, no, kajdankach.
Nie, normalnie wróciłem do kraju.
I co, rzeczywiście kradłeś, tak jak sobie postanowiłeś?
Tak.
I nie złapali cię?
Złapali mnie, nie raz.
No i?
Dostałem werboten normalnie, zakaz wejścia do sklepu jednego, drugiego i...
Ale za kraty nie poszedłeś. I sprawy żadnej nie miałeś.
Nie, nie, nie.
Aha. A mogę zapytać, dlaczego wróciłeś w takim razie stamtąd?
Wróciłem, bo tam bym się już do końca zniszczył. Dostęp do łatwość. Już nie mówię o alkoholu, tam można wszystko i wszędzie.
A wkręcałeś się w te cięższe klimaty?
To znaczy tak, no nie brałem. No ale lubiłem trawkę zapalić. I do noska. O alkoholu nie wspomnę.
Rozumiem. Czyli ty stamtąd wyjechałeś po to, żeby się nie zmarnować.
Żeby się nie zmarnować, bo bym się zajechał przecież.
A to mądra decyzja.
No. A tutaj to nie ma takich możliwości, perspektyw ulicowych jak w Niemczech, nie?
Lepsza własna bida niż tamto bogactwo.
Dokładnie, a daj pan spokój. Jak zobaczyłem, jak te chłopaki tam funkcjonują, tam połowa jest półuzależniona od i to dają normalnie i ogień.
Czy to nie jest tak, że szkoda ci było tego bogactwa, które tam jest? Czy tam jest bogactwo? Czy nam się tylko wydaje, że tam oni tacy bogaci są?
Wydaje nam się. A w Polsce ludzie nie są bogaci. Spójrz pan, zobacz pan na parkingu, jakie samochody stoją.
No tak.
No widzisz pan? Po prawej, o, od tej BMki pan siwej zacznij. Patrz pan jakie...
A no widzę, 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 rzeczywiście.
O co chodzi?
Konkretne bryczki, to masz rację.
No o co chodzi? O.
Mhm. Ale wydaje się, że, nie wiem, większe możliwości, jeżeli chodzi o pracę, że może te zarobki są wyższe, może właśnie łatwiej jest robić to, co ty tam robiłeś. Tak się mówi przynajmniej. No bo...
Nie, już nie jest łatwiej. Te czasy już minęły.
A dlaczego tam wyjechałeś? Powiedziałeś, że wyjechałeś po to, żeby kraść.
Wyjechałem po to...
To wiedziałeś, że tam można kraść.
Tak. Wiedziałem, chciałem sprawdzić te Niemcy. Wzorowałem się bardziej na tych filmach Psy, Młode Wilki.
A rozumiem. I to ciebie zachęciło i zainspirowało.
I mówię, pojadę, zobaczę.
No młody wilk jesteś?
No a jak?
Ale wilki to nie uciekają, a ty żeś z tego Berlina
A uciekłem i uciekłem i jeszcze jednego chłopaka wydostałem stamtąd, bo udało mi się 400 euro w żywej gotówce osiągnąć, zorganizować i wziąłem takiego Janka ze Śląska, który też tam sobie nie radził, w ogóle języka nie znaliśmy, codziennie nabici.
zorganizować sobie. Mhm. To być może uratowałeś mu życie.
No pewnie, że tak. Ja go zostawiłem tutaj, ja tu wyszedłem na dworcu, bo pociągiem żeśmy przyjechali. Ja poszedłem tutaj, bo ja mój naradą miałem tutaj ze Śródmieścia. Mówię, Janek, mówię, na tym moja rola się kończy. Mówię, tu jesteś w Polsce, mówię, tu się dogadasz, mówię. Bez języka to jest kapota.
A czy tutaj, jak wróciłeś z tego Berlina, to też stałeś się grzeczniejszym chłopcem? Przestałeś już wciągać do nocha i tam różne inne rzeczy robić?
To znaczy, panie Jacku, powiem panu, że tak, już ja mam 43 lata prawie. Te to już mnie nie bawią. Jeszcze mnie bawiło może 5 lat temu. Teraz daj pan spokój.
A co teraz cię bawi?
Nic mnie nie bawi. Spokój mnie bawi.
A no widzisz, a ja mam 64 lata i ciągle jest wiele rzeczy, które mnie bawią.
No. Ale no, chciałbym mieć spokój. O, chciałbym pójść do domu normalnie, położyć się, telewizję włączyć.
Święty spokój. A dlaczego nie możesz pójść do domu?
Nie mogę, bo straciłem dom, bo wyszedłem z zakładu karnego w 2023 roku. Zacząłem pić. A jak zacząłem pić, to nie było pracy. A jak nie było pracy, to i nie było pieniążków, i nie było opłat.
Łukasz, ja się troszkę kręcę w tych klimatach, no zresztą od wielu lat takich filmów nakręciłem.
No.
No nie takich jak ten oczywiście, bo ten jest wyjątkowy, ale ogólnie rzecz biorąc nakręciłem ponad 4000 filmów i też pewne rzeczy rozumiem bez słów. Czy ja mogę być bardzo bezpośredni w tej rozmowie i pytać o...
No tak, wal pan z mostu normalnie tam przecież.
Powiedz mi w takim razie, jaki jest sens, będąc w więzieniu, robić sobie tatuaż, który potem przez całe życie pokazuje, że byłeś w więzieniu?
Żaden.
Nie ma to sensu.
Nie ma. Żadnego. Tylko człowiek jest jeszcze nieświadomy tego, że później będzie za to pokutował Poniekąd ja to mam.
A co się dzięki temu zyskuje w więzieniu? Czy jest jakiś większy szacunek, jakaś pozycja większa, prestiż?
Niektóre tatuaże kiedyś nie można było sobie tak zrobić tylko.
Aha.
Teraz to można sobie, wie pan, pójdziesz pan do studia i sobie pan, proszę, na czole i ci robi. No proste, no. Płacisz i wymagasz. <laughs>
A kiedyś pewne tatuaże były zarezerwowane dla pewnych ludzi. A jak to jest w twoim przypadku? Czy to oznacza właśnie zaufany człowiek? Człowiek, któremu można zaufać?
Tak, tak.
I co teraz myślisz z perspektywy czasu o tym? Bo kiedy właśnie poprawiłeś kaptur, kiedy ciebie tylko zobaczyłem, to sobie w pierwszej chwili pomyślałem, o kurde, Hahment.
Tego skurczybyka, co mi to robił i co mnie podkręcił poniekąd do tego, ten go k***cił.
A? Czy to się płaci za to w więzieniu, czy nie?
Nie, nie, chyba że tam jakieś grosze może.
A czy jest taka możliwość, żeby to usunąć? Czy w ogóle mogę o tym gadać, czy to się ten temat drażni?
Da się. Da się usunąć, czego się nie da usunąć dzisiaj. Panie, serce, nerki, wszystko jest do wstawienia, do naprawienia, co to?
<laughs> Może całą głowę gdzie tam kupić?
Tak, <laughs> niedługo będzie można. <laughs>
Opowiesz troszkę więcej, dlaczego tam trafiłeś i...
Kradłem.
Aha, w Polsce.
W Polsce kradłem, z chęci zysku. Ja już od małego kradłem. Ja i w przedszkolu już kradłem.
No <laughs> to opowiedz.
No, zabierałem resoraki, ktoś przyniósł resoraka.
Resoraki, tak?
No, potrafiłem zwędzić, do domu wziąć. Później tata zobaczył, czy mama zobaczyła, że takiego samochodu mi nie kupiła, skąd to mam, to tamto, dopiero się...
Mhm. I pamiętasz to, jak żeś te resoraki?
Pamiętam, no jak nie pamiętam.
Ale to komu kradłeś?
W przedszkolu kolegom, koleżankom.
Kolegom czy... A bo myślałem, że to może własność przedszkola było.
Nie, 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 ja prywatne kradłem. Własność przedszkola to miała popsute. <laughs>
Prywatne resoraki. To żeś nieźle zaczynał.
No.
<laughs> Ile tych resoraków?
Oj, nawynosiłem. <laughs>
Dlaczego to tak jest, że niektórzy tak mają?
Nie wiem. Tak.
No ja nie kradłem, też chodziłem do przedszkola.
Ja uważam, że to już jest... Panie Jacku, jest policja, jest strażak, są k***y i złodzieje. Jest i pan normalny obywatel.
Czasami mam wątpliwości, że ja jestem normalny obywatel. Ale poczekaj, zostajmy przy tych resorakach. I goniłeś to gdzieś, czy po prostu miałeś?
Nie, miałem. Miałem, bo za mały byłem, żeby to gonić, no nie, bo to w przedszkolu to, ale miałem po prostu chęć posiadania.
Posiadanie. A koledzy wracali ze łzami.
Ze łzami w oczach, bo nie wiadomo co, jak, gdzie, a ja w skarpecie potrafiłem 2, 3, bo no.
Miałeś jakieś wzorce wcześniej, że ktoś, nie wiem, spotkałeś się wcześniej z tym, że ktoś kradł? Nie wiem, w rodzinie na przykład?
Nie. Ja już się urodziłem taki.
Po prostu sobie to... A może jakiś film oglądałeś za dzieciaka?
Ja już się urodziłem.
Może te Młode Wilki, że za dzieciaka oglądał?
Nie w tym, nie, to jeszcze nie w tym wieku. Jeszcze nie, to jeszcze nie był ten wiek.
Czyli jak Młode Wilki oglądałeś, to byłeś starszy.
No starszy już byłem, to już miałem jakieś tam naście lat, nie?
No bo ty jesteś 20 lat ode mnie młodszy, to Młode Wilki kiedy były?
No.
No to chyba rzeczywiście.
No 90, który to był Młode Wilki? Piąty, trzeci, drugi, czwarty.
No tak.
No to miałem 10 lat, nie?
I to ciebie...
11.
No tak, i to ciebie zainspirowało.
O.
I co tata na to mówił? Cieszył się, że resoraków przybywa w domu, czy rozmowa była dyscyplinująca?
Nie było rozmowy, to był wpierdel.
No? Nie pomogło.
No nie.
Ja się zastanawiam.
Im więcej mi lał, tym ja byłem gorszy.
Tym więcej resoraków było w domu. A wymieniałeś się potem z tym gdzieś, czy jakoś próbowałeś to...
W domu trzymałem.
Po prostu miałeś.
Dla siebie, żeby mieć.
I co było po resorakach?
Po resorakach zaczęły się sprawy ogródkowe.
Co to znaczy ogródkowe?
No jak to ludzie mają działki, to tam to wpadało się gdzieś, komuś się wykopało ogórków, to tamto, troszeczkę warzyw, troszeczkę tego, troszeczkę tamtego.
Aha. To ty, że tak powiem, szerokie spektrum, no z resoraków na warzywa poleciało.
No, no ta! No.
I co ty robiłeś z tymi warzywami? Też kolekcjonowałeś? To długo nie podtrzymałeś, bo to...
Warzywa jak były, to miałem takiego kolegę, on do nas przyjeżdżał, dawał cioci, ciocia dawała mu jakieś tam pieniądze z tego, a on był starszy, rok czy dwa od nas i szliśmy, a to winko, a to piwko.
Czyli już na alkohol.
Już szerzej alkohol wchodził. No bo do jeszcze człowiek nie miał dostępu, jeszcze nie były tak rozpowszechnione.
Czyli te... Ale z tego wniosek, że te warzywa, które tam żeś kradł, po prostu zamieniałeś na pieniądze. Jakaś ciocia to robiła, tak? A ona wiedziała, że to kradzione? To paserka! Ciocia paserka.
Cioci pasowało. Jak miała wydać, przypuśćmy, 20 zł, to wydała 5.
Paserka, bo jej pasowało.
No, dokładnie.
Ona wiedziała, że kradzione to mu przytaknąłeś, ale czy wiedziała, że to pójdzie na alkohol, na przelew?
No już tego nie wiedziała.
A, rozumiem. Aha. A potem z resoraków poprzez te warzywa wróciłeś do motoryzacji? Takie konkretne, żeś bryki też?
Tak, już później na większe, później już jak już były większe samochody, to pamiętam, zaczęliśmy od tych polonezów, nie polonezów. No już poszedł wyrok.
No to wtedy to się brało jak swoje, nie?
Nie, to już te, no, bo to, no tak.
Bo to można było otworzyć palcem.
Śrubokrętem każdym jednym, każdego jednego. A jak nie, to wybiłeś szybę i w dupie miałeś.
Ja wiem. Ja pamiętam swojego pierwszego malucha, to chyba z pół roku trwało, zanim z przerażeniem odkryłem, że mogę go palcem otworzyć.
No.
<laughs> Nawet nie potrzebowałem śrubokrętu, po prostu palec przykładałem, przekręcałem i I ta cała wkładka się przesuwała i otwierała ten samochód.
No.
Po co się kradnie samochody? Po to, żeby sprzedać, czy po to, żeby pojeździć?
My żeśmy brali to bardziej pod zabawę.
Po zabawę. A dziewczyny?
Nie, raczej chcieliśmy spełnić swoje jakieś tam
Marzenia o rajdowym jeżdżeniu.
marzenia o... No proste.
Aha.
Nie swoje to można uderzyć, gdzieś tam zadrapać, uszkodzić, zostawić, pójść po następny.
I tak robiłeś.
I żeśmy robili. No i skończyło się to wyrokiem, nie? Pierwszym dostałem 4,5 roku i
I ile takich samochodów żeś na własne potrzeby sobie wziął, żeby się porozbijać nimi? Pamiętasz liczby?
nie jestem w stanie zliczyć.
Ale tak nie pamiętasz, czy tak dużo?
Nie pamiętam.
Ale dużo ich było, tak?
No było trochę tego. Prawie 5 lat dostałem wyroku za to.
A ile ci przyklepano sztuk?
O, tam ja to miałem chyba ponad 20 nawet bite.
Aha. To wydaje się, że 5 lat to taki chyba dość łagodny wyrok za 20 bryczek, nie?
No to nie był łagodny wyrok w tamtych latach, bo to było troszeczkę inne prawo.
Udowodnienie.
To uważam, że na pierwszy strzał 5 lat w roku to jest
No.
dużo.
I ostatnio zacząłem się interesować, niekoniecznie tak dla siebie, tematem więzień w Polsce. I tak sobie przewinąłem sprawę Białołęki, teraz przewijam sobie Sztum. Gdzie ty siedziałeś?
No w różnych więzieniach.
A jakie takiej byś na mojej ciekawości nazwę podał, żeby było, nie wiem, jakaś historia tego więzienia, na przykład historia więzienia,
Każde więzienie ma historię. Nie jestem...
no ale sztumskie na przykład to jest jeszcze początek XIX wieku.
No. To jest stare więzienie.
A Białołęka to została wybudowana jako więzienie polityczne.
Byłem. Siedziałem na Białołęce. No, siedziałem na Białołęce. W Warszawie. Miałem przyjemność.
Mówi się, że to bardzo trudne, ciężkie więzienie.
A, tam ciężkie więzienie. Tam nie ma ciężkich więzień w Polsce teraz. Ciężkie więzienia to były w latach 80. Jak
Dlaczego mówi, że to był surowy wyrok 5 lat? W jakim to było roku?
w 2000.
W 2000 ci sędzia przyklepał ten wyrok. I od dzwona do dzwona?
Tak, co prawda dostałem warunkowe.
Aha.
No ale co z tego, jak byłem już tak po odbyciu tej kary zdeprawowany, że wyszedłem, to samo. Odwiesili to, co warunkowe dali, jeszcze nowy wyrok przyklepali.
Rozumiem. I jak ci się ze mną gada?
Dobrze.
A mi z tobą też.
Na luzie, panie.
To mam taką propozycję, ponieważ ten temat wprowadziłeś deprawacji w polskich więzieniach, to byśmy to pociągnęli, ale to już w następnej rozmowie.
No. Dobrze, dobrze.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję ślicznie.